Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, przygotowałem dla was kolejny konkurs. No, z racji tego, że będę kończył już grę na tym serwerze po prostu, bo nie widzę dalszego sensu tutaj gry, bo po prostu mi się to nie podoba. Więc mam konkurs na wszystkie pieniądze, jakie będę miał na koncie. Jest teraz 457 kk, możliwe, że będzie tego więcej do czasu skończenia konkursu, także liczmy się, że to będzie konkurs na jakieś 500 kk. No w sumie 500 kk i na resztki, jeżeli ktoś będzie z was chciał, to będę mógł oddać, nie wiem, tu jakiś EQ jaki mam, to jeżeli ktoś będzie potrzebował lub będzie chciał, to mogę to pooddawać. Jakieś mistyczne, trute, jakieś tutaj bodziaki, jakieś tutaj ulepy mi pozostawały, nie ulepy. Jakieś tutaj Q mam, nie Q, szarfę jeszcze mam jakoś, także też będę mógł oddać i to co w depo mam, to też z chęcią poddaję. Tutaj są jakieś marmurki, niebieska autopota, dużo tego, mam dopalaczy dużo nawet. Rosek, nie rosek, tu jakiś EQ jest. No, także zapraszam do wzięcia do udziału konkursu standardowo, łapka w górę, subskrypcję oraz komentarz, napiszcie biorę udział plus coś od siebie, albo napiszcie biorę udział plus co byście chcieli wygrać, czy KK, czy jakieś EQ, czy KK i EQ, czy same Yangi, czy same EQ, czy Yangi EQ. Także nie. No, także powodzenia życzę w konkursie i zapraszam jeszcze raz serdecznie do wzięcia udziału. Wyniki będą jakoś w tygodniu, także powodzenia wszystkim życzę i widzimy się niebawem i słyszymy. Także cześć.